Sobota rano, godzina 9:30, 10. Przyjechaliśmy sprzątać. A mamy odkurzacz nawet. Zabraliśmy. I żarówki kupiliśmy. I szynę pod szafeczkę. O właśnie. Dobra, idziemy kota nakarmić. Otworzone wrota do piekieł. Domek na trudne czasy, wersja druga. Pieńkiem podpieramy. Tutaj te. Dobra, wejdę. Powąchamy. No, jeszcze farbą śmierdzi. Kuchnia oświetlona, proszę, rano. O poranku. O. Niech się wietrzy. Idę do góry od razu. Jak tutaj? No to już całkiem... W sypialni jest całkiem spoko. Już tak. Ja jednak wczoraj wszystkie ściany tutaj przetarłem, nie? Na mokro. Na wilgotną ścierką. No ale mamy odkurzacz. Tutaj nie było jeszcze robione. Niech się wietrzy. A nie, otworzymy okienko, nie? Co wy na to? Tak na przestrzeń. O. Dobra. U góry lepiej. A tu na dole dlaczego bardziej farbą śmierdzi? Schody też fajne. Wygodne. Dobra. Tutaj zabezpieczę to. Ewa już jest też ze mną, jak widzieliście. O, dobra. Światełko kolejne. Ewa idzie z odkurzaczem. Nie wzięliśmy tej przedłużki do odkurzacza. I kurczę, będzie katastrofen. No trudno, przydałoby się. Nie? Tu to za dużo nie poodkurzasz. Uważaj, by ci się... A jak zatrzasną się, to ja otworzę.
To się uspokój.
No. <clears throat>
Chciałam tylko spróbować, czy to idzie.
Nie pójdzie. Ja muszę coś z tym zrobić. Tutaj już tą folię docinam, wycinam do końca. No i chyba wylewkę zrobię tu dzisiaj.
Uruchomiłem na próbę ogrzewanie podłogowe. Tutaj widać nawet jeszcze przewód. Co nieco. Szykuję powierzchnię do wylewki samopoziomującej. Zobaczymy. Kurczę, no już.
Zbiera mi to naprawdę dobrze.
Szkoda, nie? Pi razy oko, tu nie jest tak źle z poziomem. Zobaczcie. Spoko. Dobra, idę mieszać wylewkę. No, używam elektronarzędzi swoich. Pierwszy raz. Pierwszy raz od dawnego czasu, bo jak pamiętacie, w domku na trudne czasy w wersji pierwszej nie miałem prądu. 600 W ciągnie. Panie, co za luksus. Luksus. Prąd to jest luksus. Nie zdaje sobie człowiek sprawy, jak to jest luksusowo mieć prąd. Ale udar to mi niepotrzebny. Będziemy mieszać, panie, wiaderko duże. Te, co wczoraj mi posłużyło pałąk z tego wiadra, jak oglądaliście. Zobaczcie, jaki pogięty, bo zrobił robotę, otworzył mnie. Otworzył mnie. Dobra, to wylejemy, to czystą wodę wlejemy, nie? Czyściutka będzie woda, panie. Wodę już biorę stamtąd. O, podciągniemy sobie wodę, nie? A co tam? Elegancko będzie, panie. Woda gorąca w wężu. Normalnie. <laughs> Kota oblałem. Biedny kotek, puszek. Chodź do kocie. Patrz to łobuzie. <laughs> Dobra. Panie, tutaj.
Zestaw małego kafelkowicza. Jakieś ze starych czasów narzędzia. Zobaczymy, czy się przydadzą. Powinny. Dobra, idę po worek taki 25 kilo, panie. Ewa tam sprząta. Co tam kocie słychać u siebie? Muszę poczytać, jak to się rozrabia. Czy to gęste, czy rzadkie. Dawno w budowlance nie robiłem. Do wykonywania podkładów. Szczęście mam taką poziomicę, idę pomierzyć jeszcze tam troszkę. Taką długą mam, to jest, ile ona ma? 150, 150 taką. Listeweczkę muszę tak w progu, wiecie, delikatnie zamocować, żeby nie przepłynęło mi to coś, ta zaprawa. Dobra, załóżmy, że mam te 4 litry wody, nie?
Dobra, zamieszałem. Konsystencja chyba dobra. 2-3 minuty odczekam, jeszcze raz zamieszam i idę lać. Zobaczyć, co Ewa robi. Słychać odkurzacz. No, hałasuje. Tu już mój warsztat się zrobił. Działamy. Łatę mam taką, widzicie? Dobra, wylewamy. Pierwszy raz w życiu robię taką wylewkę samopożywującą. Ja nie wiem, jak to. Ta folia może być chyba tu, co? Czy ją jedno popchnąć? A, jest to złapał. O kurde.
Trzeba będzie ze dwie.
No dobra, woreczek jest prawie na połowę. Tu jest dużo mniej, równiej, że tak powiem. Tu pójdzie dużo mniej, więc tak na styko, styko. Idę mieszać beton. Całkiem spoko.
Jak do końca to nie schodzi, to ja będzie trzeba poprawić.
Chemią, nie?
No. Nie chcę nawet drapać, wiesz.
Tak. Dobra. Wylewka zrobiona. Brakło, tak wam powiem, z pół worka. No niestety nie trafiłem, ale tu było dosyć równo na wejściu. A te wszystkie doliny, góry to tam się wyrównały. No i resztę to klejem bez przesady, nie? Że tak super musi być idealnie. Jak na pierwszy raz dobrze. Idziemy zobaczyć do Ewy. Co tam się dzieje? Książka się słucha. O, pachnie.
Konserwy dla kota, a tu konserwę dla mnie. Zanim zjemy coś porządnego, to zjem, bo jest 12, 13 prawie. Ja nic nie jadłem. Żeby nie przerywać roboty, to się zje taką konserwę. Ona jest eko dosyć. Herbatka musi być. Tak. Ewa! Mam wrzątek. Chcesz herbatę jakąś? Dobra. Szafeczkę składamy. I no i z następną, może lodówka dzisiaj wjedzie na parter, jeżeli uda się sprzątnąć Ewie. Czasem kontrola drogowa. Do psich zębów, nie?
To jest dla psa, ale generalnie przeznaczone do protez chyba. Czyszczenia, bo ja to kupiłam specjalnie, żeby Rojowi czyścić zęby, nie? Tak? No.
Jezus. No dobrze, te okienka ładne, czyściutkie. Żarówkę trzeba wkręcić tu tak za pamięci, to idę po nią od razu. Składamy szafeczki. Rozkładamy i składamy. Kocie, uważaj na nią.
Ta jest ta.
Muszę porozwiercać tutaj niektóre, bo straciły kołeczki w akcji. Gdzie one są? O, tu jest taki połamany. Połamany, on raczej nie wyjdzie, nie? Tak sobie. Herbatkę piję. W międzyczasie gorącą. Earl Grey czarna, liściasta. W kubku z takim nalotem najlepiej smakuje. Takim, wiecie, tygodniowym.
Ewa myje teraz podłogi już, ściany w tych górnych pomieszczeniach całych naszych willowych, w tych pokojach. Dodajemy do wody różnych zapachów, takich wiecie, lawenda jakaś, bio, coś tam do mycia. Muszę wam pokazać, czym myjemy. Ale to później. Sorry, ale rozebrałem się. Jest tak gorąco. Kołeczki muszę zrobić takie, wiecie, bo ze 3-4 pękły. Z deseczki takiej. Wiertełek całe mnóstwo. Ciekawe, czy to jest dziesiąteczka. No nie. Taki. No i się udało naprawić półeczkę. O. Regał złożony po walkach dłuższych. Idziemy do Ewy zobaczyć. A, to gwoździczki w jedno miejsce. O, jak tam moja wylewka. Dwuja, dwuja. Nie, nie tak dwuja. Dobra. Jest całkiem spokojnie. Klej przyjdzie, będzie dobrze. No, Ewa zamówienie złożyła na węgle. W sensie, wiecie, <laughs> deser lodowy. Dobra, jedziemy, panie, do sklepu. I karkóweczkę piekę dla Ewy. Ogóreczki małosolne są. Regał złożony. Już dół Ewa sprząta. A ja składam kolejny jakiś regał. Gdzie to on jest jakiś? Kolejna szafeczka do złożenia. Górna z kolei 80, jak pamiętam. Tu się dzieje, tu się dzieje.
Szafeczka górna się składa, kot rozrabia, karkóweczka się piecze, Ewa sprząta, a ja nadzoruję tutaj składanie szafki. Siomuch. Skręcona, obiadek. Ewa też idzie.
O Jezu, jakie jedzenie fajne.
Ale zjesz, mała.
Ja, kurczę. Ja dzisiaj normalnie jak po wejściu na
Co ja chciałem?
Krywę. 18 godzin w górach. To tak się czuło.
No tak, to się nie dziwię. No, to tak. Tłuszczu. Przydałby ci się tłuszcz.
Do węgli tłuszcz nie wiem, tłuszcz.
To do jakiej węgli?
Uwielbiam węgle.
Ale to już ten, to się strawiło.
Tak?
No, to już jest nieaktualne.
No to dawaj.
Nieaktualne. Tak sobie z pomidorka pomoczysz w tym, wiesz? Masz. To proszę.
Chcesz?
Nie, to już jedz sobie, bo ja zjadłem dwa. To tam zostawię ci twojej produkcji.
To już są przecież. No, nie smakują ci, nie? Są za mało solne.
Mało, mało solne z nazwy, naprawdę. Masz nożyk, siadaj tu sobie, tu jest twój stół.
O, dziękuję.
Kochanie.
A gdzie jest ta?
O, a
Mama?
no, biega gdzieś w zoo.
O, Jezu.
No, obiadek taki, widzicie, po ciężkiej pracy. Nie widać tu węgli żadnych. A to moja porcja. Tak, karkóweczka.
Robiłem ją całe 10 minut. Może więcej, ale na pewno nie doglądałem. Nie ma?
Bardzo dobre.
I to by było na tyle w sobotę. Kończymy. Nie my, kończę film. Nagram jeszcze wieczór, jak tutaj wyjeżdżamy ewentualnie. Wtedy do zobaczenia w kolejnym filmie.